Przed nami kolejny odcinek cyklu Sportowy Kraków i jak widzicie, w tle odwiedziliśmy trening siatkówki. A co to jest za trening, kto tutaj trenuje? O tym Michał Sobolewski z Zarządu Infrastruktury Sportowej w Krakowie. Cześć, Michał.
Cześć.
Michał, gdzie się znajdujemy i co tu za trening właśnie trwa?
Znajdujemy się w hali Zespołu Szkół Ogólnokształcących Sportowych nr 2 w Krakowie na osiedlu teatralnym 35. To tutaj w ramach szkoły funkcjonuje uczniowski klub sportowy Sparta Volleyball Kraków, który został założony w 2012 roku. Była to wspólna idea dyrekcji szkoły, rodziców lokalnej społeczności, nauczycielów, wychowawców, trenerów sportowych i z powodzeniem od 2012 roku klub tutaj w szkole funkcjonuje.
I co ważne, klub jest również zróżnicowany pod kątem wieku młodych zawodników.
Uczniowski klub sportowy funkcjonuje w ramach zespołu szkół składających się ze szkoły podstawowej i liceum i treningiem objęte są dzieci także ze szkoły podstawowej, więc już od 6. roku życia dzieci rozpoczynają tu przygodę z siatkówką i trenują przez wiek szkoły podstawowej, także przez wiek licealny. Grupy wiekowe rozwijają się bardzo fajnie, co pokazują wyniki sportowe na arenie wojewódzkiej i ogólnopolskiej, gdzie UKS Sparta Volley Kraków od lat osiąga liczne sukcesy.
A my zaraz sprawdzimy, jak wygląda trening.
Treningi w sumie mamy codziennie praktycznie, od rano siódmą albo potem o 13 po południu. To zależy od dnia tygodnia. Na treningach w sumie robimy od podstaw wszystko, od techniki, pod jakieś zagrywki, właśnie atak, siłownię też mamy. Ogólnie bardzo fajnie to wygląda. Mamy też w sumie fajną drużynę jako zespół.
No, jesteśmy drużyną młodzieżową przede wszystkim, opartą na uczennicach tejże szkoły. Tutaj dziewczyny uczą się, zdobywają powiedzmy wiedzę, ale zarówno kształtują swoje umiejętności siatkarsko i sportowo.
Zacząłem tak naprawdę z siatkówką na Śląsku i jeżdżąc na jakieś pojedyncze turnieje na kadry Śląska, był taki moment, że w podstawówce szukałem klubu i ostatecznie zgłosiłem się do Krakowa, bo znałem ten klub już z przeszłości.
Słyszałem o nim i od razu się dogadałem bardzo dobrze z chłopakami, poznałem trenerów i stwierdziłem, że to jest miejsce dla mnie.
Dołączyć do nas może każdy młody człowiek, który chciałby uprawiać piłkę siatkową. Z racji specyfiki dyscypliny, której jesteśmy trenerami, możliwości motoryczne, możliwości wzrostowe tutaj też bardzo dużą rolę odgrywają. Często przy naborach do klas właśnie tymi rzeczami się kierujemy. Niekoniecznie czy chłopiec, dziewczynka są na ten moment już najbardziej sprawni w roczniku czy wśród rówieśników, natomiast czy jest ta możliwość właśnie do rośnięcia, do tego ta duża skala do rozwoju właśnie w tych tematach, o których wspomniałem. Jeżeli chodzi o szkołę podstawową, to jest 10 godzin treningowych tygodniowo. Jeżeli chodzi o liceum, to jest 18 godzin. Oczywiście zajęcia są podzielone na różne części, trenujemy zarówno na hali, jak i na siłowni. W ramach tego mamy również zajęcia z fizjoterapeutą, zajęcia z psychologiem sportowym, także jest to dość szeroko zakrojone działanie z naszej strony.